Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik waniliowy na herbatnikach. Potrzebować będziemy kilo 200 sera. W moim przypadku jest to ser krajanka tłusty. Jeżeli kupujemy ser chudy, dodajemy 10 deko masła, dwa budynie bez cukru, 40 gram szklankę mleka. Szklanka o pojemności 250, szklankę cukru, dodajemy budynie dodajemy 7 jajek, wanilię i ser, i masę serową, bardzo bardzo dokładnie należy uczyć jeżeli nie mamy robota ser należy zmielić trzy razy w maszynce do mięsa a jajka ubić z cukrem na puszystą masę ser przekładam do robota i dokładnie utrę masa serowa już jest idealnie, idealnie utarta delikatnie przelewamy na ciasteczka pierwszą warstwę delikatnie później już nie musimy później już możemy wylać swobodnie I sernik będziemy piekli godzinę czasu w 170 stopniach później studzimy przy uchylonych drzwiczkach i mamy sernik waniliowy na herbatnikach. Szybciutki w wykonaniu, bardzo smaczny. Wyrównujemy powierzchnię i sernik wędruje do piekarnika. I tak oto sernik waniliowy na herbatnikach mamy gotowy. I wiesz, opruszyłam startą czekoladą. A tak wygląda. Jest całkowicie zimny, tak wygląda sernik w przekroju. O ile Państwu mój przepis się mi podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik waniliowy na herbatnikach.